Za chwilę oczywiście zobaczymy cztery filmy wyprodukowane przez Studio Munka. Będzie to fabuła, animacja i będą to dwa dokumenty, czyli zobaczymy przedstawicieli w zasadzie wszystkich tych programów, które w Studiu Munka działają. Zacznę od filmu Miss Holocaust, Michalina Musielak, scenariusz i reżyseria. Tebelgeza, czyli animacja, którą za chwilę zobaczymy, produkcja Studio Munka, Stowarzyszenie Filmowców Polskich. Scenariusz, reżyseria i realizacja Tessa Was. Gorąco zapraszamy do nas. Kolejny dokument, który dzisiaj zobaczymy, to Gruba Kaśka. Scenariusz i reżyseria Julia Pełka. Zapraszamy. Film Users, współscenarzysta, reżyser Jakub Piątek. Zapraszamy gorąco. Dlatego wołam Jakuba tutaj bliżej siebie, ponieważ teraz w scenariuszu mam zapisane coś takiego, że mam zapytać się, czy ktoś być może przed premierą chce powiedzieć, przed pokazem chce powiedzieć parę słów. I wiem, że Jakub akurat taką chęć wyraził, więc jeszcze zanim, zanim pokaz, to tutaj specjalne zaproszenie od co najmniej jednego reżysera.
Znaczy, my chcieliśmy tylko jakby, z, z, wiemy, że jesteście w takiej sytuacji, że siedzicie i czekacie na filmy, a my będziemy tutaj gadać, ale jakby wykorzystując tą okazję chcieliśmy super podziękować ekipie i też ten, te, nasz film powstał w komfortowych i profesjonalnych warunkach także dzięki wsparciu naszych koproducentów i, i z tego miejsca też chcieliśmy im podziękować.
A co ty tu jeszcze robisz?
Zaczniemy jeszcze raz?
Okej. To opowiedz o sobie w trzech słowach.
To może ty powiedz, co widzisz w trzech słowach.
Ja chciałem mieć jakby zamknąć film w bardzo prostych ramach i jakby sprowadzić jakby całą dramaturgię, całą historię do rozmowy dwóch osób po prostu. I na to nałożyło się to, że scenografią tego filmu jest internet i taka strona internetowa, która pozwala przypadkowo spotkać się dwójce osób, które się kompletnie nie znają.
I w taki sposób, że po prostu można kogoś przełączyć i już do tej osoby nie ma powrotu, jakby przynajmniej jakby w ramach takiego rachunka, rachunku prawdopodobieństwa. I, i jakby mając te ramy, po prostu chcieliśmy po pierwsze jakby zastanowić się nad jakby trochę nad relacjami, które jakby ludzie współcześnie mo- mogą mieć ze sobą. Interesowała nas w jakiś sposób jakaś relacja władzy, która się tworzy w związku. I, i mamy takie, mieliśmy takie poczucie, pisząc, pisząc scenariusz, że jakby w internecie dzieje się wszystko o wiele szybciej. W związku z tym jakby zadaliśmy sobie takie pytanie, czy można przeżyć jakby całe życie razem w przeciągu kilkunastu minut po prostu na takim totalnie przypadkowym, w trakcie takiego totalnie przypadkowego spotkania w internecie. Film Users, jakby po polsku użytkownicy, powstał w, w, w ramach programu trzydzieści minut Studia Munka, działającego przez Stowarzyszenie Filmowców Polskich. I jakby w mojej sytuacji jakby jestem kilka lat po szkole i dotychczas jakby zajmowałem się głównie filmem dokumentalnym. I więc to, to był dla mnie jakby możliwość jakby powrotu do, do, jakby do filmu fabularnego w takim po prostu takim e, swoim czystym sensie, po prostu kamera, akcja, aktorzy. Dla mnie to było ważne, bo to jest jakby program trzydzieści minut, to jest poli- nadal poligon doświadczalny. Znaczy jakby e, to jest miejsce, w którym dosyć bezkarnie jednak jakby raz w życiu e, można wypróbować sobie różne rzeczy, które jakby mogą być jakimś po prostu dla, dla twórcy mogą być jakimś osobistym odkryciem jakby na przyszłość.
Mój film Tebelgeza jest improwizowaną tuszem na kalkach, choreografią, półabstrakcyjną historią, głównie o wolności, o przekształcaniu się formy, o ciągłym nowym początku. Głównym bohaterem w tym filmie jest ruch i to przez właśnie moją miłość do tańca sięgnęłam po film, aby przedstawić tą, tą swoją największą miłość do ruchu, do tańca. Ograniczyłam się do jednego koloru, dwóch kolorów, czerni i bieli, aby właśnie dać pierwszeństwo ruchowi, bardziej się na nim skupić, na rytmie i na płynności zmiany formy.
Miss Holocaust jest um, filmem o tym, jak pamiętamy, i chciałam, zrobiłam go po to, żeby skłonić do refleksji i, i trochę zapytać o to, po co mamy pamiętać i co właściwie z tą pamięcią współcześnie robimy. Moimi bohaterkami są starsze panie, które mieszkają w Hajfie, w mieście portowym w Izraelu, które biorą udział w nietypowym konkursie piękności dla ocalałych z Holokaustu.
אני יכולה להגיד רק דבר אחד, שכל היהודים מכל העולם יבואו לפה, אנחנו נרקוד אורה וכולנו נרקוד וזה יפה ונשיר הבה נגילה.
Chciałam jakby od, od początku zrozumieć właściwie, dlaczego panie mają chęć wziąć udział w takim, w takim czymś jak konkurs piękności, ponieważ ja sama fanką konkursów piękności, tako jakby tych normalnych i tych e, międzynarodowych, gdzie, gdzie biorą udział panie w bikini, no nie jestem za, za dużą fanką takich przedsięwzięć. W związku z tym byłam ciekawa, dlaczego starsze panie w podeszłym wieku, po jakby różnych doświadczeniach życiowych, one w większości przyjechały z Europy Środkowej i, i prowadziły swoje życie emigranckie też w Izraelu, wracają do tematu Holokaustu, wracają do wspomnień często z dzieciństwa, bo one wojnę przetrwały, kiedy były młodszymi dziećmi lub nastolatkami. Dlaczego mają ochotę wrócić do tego i, i się z tym zmierzyć w takiej bardzo dziwnej formie?
Zainspirowała mnie Gruba Kaśka jako obiekt, dlatego że znałam ten obiekt już od dziecka, jeżdżąc, jeżdżąc tamtędy przez most Łazienkowski. Przeczytałam w gazecie, że są tam małże i w momencie, kiedy będzie skażenie wody albo jakieś, jakieś wydarzenie takie, kiedy, kiedy ludzie mogliby zostać zatruci po prostu masowo tak naprawdę, no bo, no bo ta pompa pompuje wodę dla milionów ludzi, to one się, one, one dadzą sygnał i automatycznie odetną wodę dla całego miasta.
Ptaszki są, kruki, kaczki, karmniki są. Fajnie jest. Innego miejsca sobie nie wyobrażam.